No siemandero, moi drodzy, co tam u Was? U mnie jest poranek. Ja sobie usiadłam w tej, widzicie? To, co byłam ubrana na Halloween. Wyprałam sobie, ogarnęłam, no i używam jako piżamę. Po prostu mówię, dobra, jest Halloween, no to co, czemu nie? Chyba światło nie jest zbyt dobre dzisiaj, ale mówię, kurde. Wstałam, popijam sobie wodę z cytryną i z miodem. Wiecie co, no dzisiaj jest deprecha, powiem Wam. Jest tak, o, nie wiem jak, tak deszcz, wiatr, zimno. Najlepiej chciałabym zostać na chacie i nie robić nic. No ale mam niedzielę, więc why not, no nie? Mamy dopiero godzinę, nie wiem, dziewiąta rano i stwierdziłam, kurde, odezwę się do Was. Ten filmik to będzie taki połączenie wczorajszego dnia z dzisiejszym, bo wczoraj byliśmy w Evanston, tam gdzie nagrywałam pierwszy filmik, pamiętacie? Ten taki vlogtober pierwszy z plaży i w ogóle, no to byliśmy tam. Poszliśmy oczywiście gdzie? Do Epic Burger, zjadłam sobie y, grillowanego kurczaka z sałatą, było przepysznie i trafiliśmy na trick or treating, czyli że e, dorośli z dziećmi przebierali się w różne kostiumy i każdy sklep, czy restauracja, czy jakiś coffee shop e, miały cukierki, wiecie? I te dzieci dostawały te cukierki, no mega, mega, mega e, taka, no nie wiem, takie mogłabym powiedzieć dla dzieci, dla rodzin, mega takie activity, więc mega fajnie, powiem Wam. I byliśmy, e, poszliśmy do naszej ulubionej kafejki, która oczywiście była tak wypakowana, no full, po prostu full, więc stwierdziliśmy, dobra, idziemy do Starbucksa. No i tam znaleźliśmy miejscówkę, więc mogłam sobie dla Was zmontować vloga, który już e, śmiga na kanale. No, ten wczorajszy z imprezki halloweenowej. No, a sorki. Co więcej, moi drodzy, zabieram się za śniadanko. Dzisiaj na śniadanie będzie... A, sorry, widzicie, jaka ja jestem? E, I te klipy z Evanston, to jest kilka dosłownie klipów, chcę Wam pokazać. Pojawią się po tej mojej tutaj pogawędce, wrzucę Wam co i jak. A ja zabieram się za śniadanko i dzisiaj stwierdziłam, będzie pasta jajeczna z chlebkiem. Do tego bardzo polubiłam, wiecie co? E, chlebek z pastą jajeczną i do tego arugula, czyli rukola, rukola, no, karo, rukola. Przepyszna jest. I ja właśnie skończę pić, nie wiem, piłam z Wami czy nie, moją wodę z cytrynką.
I z miodzikiem, przepyszne. W ogóle oglądałam najnowszego vloga właśnie teraz, Śliweczki mojej kochanej, która pokazywała zakupy z Lidla. W tytule jest haul zakupowy z Lidla, coś takiego za sto pięćdziesiąt złotych, ale potem wyszło, że tam sto trzydzieści pięć zapłaciła. I jak porównam ten mój haul zakupowy za sto pięćdziesiąt dolarów, wiecie co? Ja nie przeliczam, że sto pięćdziesiąt dolarów to jest, nie wiem, sześćset złotych. Tylko jeden do jednego, no bo wtedy trzeba by było przeliczać, że nie wiem, jak w Polsce zarabia się powiedzmy pięć tysięcy złotych, to tutaj, e, dajmy na to dwadzieścia tysięcy złotych. Rozumiecie, że pięć tysięcy... E, nie. Widzicie, pieprzę głupoty. Nie, nie, nie. Jak ja to zawsze mówiłam? No wtedy trzeba przeliczać jeden do jednego zarobki. No to wtedy jakbyśmy tu zarabiali, no nie wiem, dwadzieścia tysięcy dolarów na przykład, czy coś. Dobrze mówię? Nie wiem, coś pomieszałam. No ale dobra, nieważne. Więc ja nie przeliczam, ja przeliczam jeden do jednego. Po prostu, że nie wiem, jak w Polsce kupujecie, macie zarobki pięć tysięcy złotych i kupujecie zakupy za, nie wiem, pięćset złotych, to tutaj jak zarabiamy pięć tysięcy dolarów, no to zakupy za pięćset dolarów, rozumiecie? Jeden do jednego. A nie jeśli ktoś jeszcze przelicza, to nie jest dobre. Naprawdę, żeby myśleć, Boże, sto pięćdziesiąt dolarów to jest sześćset złotych. Okej, to jest sześćset złotych, ale jak my zarabiamy, nie wiem, pięć tysięcy dolarów, no to wiecie, no to jest inaczej, po prostu jest inaczej. No więc jak zobaczyłam, to powiem Wam, wcale nie są duże te zakupy za te sto pięćdziesiąt złotych. Kurde, fajnie, że macie też te etykietki, te promki i w ogóle, bo u nas tak samo są. No bo jak trzeba by było zapłacić za jakieś mięso, nie wiem, pięćdziesiąt złotych, a jest na promce za dwadzieścia, no to jest różnica, no nie? No więc fajny, bardzo fajny, bardzo Wam polecam, na pewno Śliweczkę Wam podlinkuję, e, w komentarzu u mnie, bo no mega, mega fajna dziewczyna, uwielbiam ją, piszemy sobie czasami, no fajna, fajna, fajna. I tak, moi drodzy, ja zaraz się ogarniam, bo jest ta właśnie niedziela, zrobię te śniadanie, kawusie, no i do kościoła trzeba będzie pojechać, potem idziemy, może Was zabiorę ze sobą, do super miejscówki na zupę rybną. Przepyszna, Boże. No. No ale to zobaczycie później, więc teraz zabieram się za śniadanko, pokażę Wam, trochę pogadałam. Tu za mną mój Jack, Halloween Jack stoi, pilnuje terytorium. No i miłego dnia dla Was życzę.
Moi drodzy, i na śniadanko, tak jak Wam mówiłam, sałatka z jajka, dodaję tylko odrobinę majonezu, pieprz i bardzo lubię z tą rukolą, jest przepyszna. I pomidorki koktajlowe, więc takie będzie śniadanko, zaraz Wam pokażę prezentację. I moi drodzy, tak prezentuje się śniadanko, chlebek, pasta jajeczna, rukola, pomidorki i kawusia. Życzcie mi smacznego, a tutaj jeszcze dekoracje. Uuu. Dostałam takie cute balony, zobaczcie. Już nie są urocze. Super są. Tak to wygląda.
Siemandero, moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w nowym vlogu. Dzisiaj vlog będzie... <laughs> Dzisiejszy vlog, no Karolinka ma bekę, bo tutaj patrzy na, patrzcie na to, na te ludki, ludzi i w ogóle. Dzisiejszy vlog to będzie e, w tytule, no nie wiem, ludzie podczas trick or treating, bo jesteśmy właśnie w Evanston i tutaj jest mega super akcja, bo wszystkie sklepy, restauracje wystawiają cukierki, ludzie, całe rodzinki są przebrane e, na Halloween, no to jest mega cute, mega, mega cute, więc troszkę Wam pokażę. O, tam mamy Super Mario za mną, nie wiem, czy tą dziewczynę będzie widać, czy nie, no nie widać. My jesteśmy w Epic Burger, zjedliśmy pyszne jedzonko. Ja wzięłam sobie znowu sałatę z grillowanym kurczakiem. Yy, I tak, zobaczcie, jak cute. Powstawiam Wam na pewno urywki z tego wydarzenia. Sobie ludzie chodzą, no mega cute, mega cute. Więc serdecznie zapraszam Was do oglądania.
Tu zobaczcie, jakie dzieciaczki cute. Oh my goodness. Mama, spooky, liberal, feminist witch. Tu dzieciaczki, jakie słodziaczki. Zobaczcie, jakie słodkie. No, Superman. Piesio też nawet przebrany. No, patrzcie, jak ludzie są ubrani. Jest zimno u nas. O, tu jakie laski idą, proszę bardzo. No, komentuje Karolinka, komentuje ludzi. Ten vlog, moi drodzy, nazwę chyba Ludzie. Patrzcie, tam jaka dziewczyna idzie. Cheetos chyba ma. Cheetos? Chyba tak. Może i nie. Doritos. O, jako chipsy. O, tu też idą, proszę Państwa. Zobaczcie, jakie... Ojejku, jakie cute. No. Różowe mamby. O, tam też fajne są. Czekajcie. Patrzcie na to. Princess. Tam ile ludzi. No bardzo fajne to jest. Całe rodzinki przebrane. No mega, mega, mega. No chyba Harry Potter ja widzę. Tak mi się wydaje. Może i nie. Nie wiem, ślepa jestem. Kosmonauta. Wszyscy są. Patrzcie na tą urodzinkę. Incredible. Baby jest strażakiem. O tu. Piżama season is coming. Jedna w krótkich spodniach, druga w piżamie. Proszę bardzo. Amerykański styl.
No ale kto tutaj na to patrzy? Nikt na to nie patrzy. Mhm. Tu jakie futerko, moi drodzy. Cute, cute. Patrzcie na te fajne kostiumy. Tu jakiś jest dinosaur, tam rodzinka Flintstonów. No cute, cute. I zobaczcie, dzieciaczki przyszły do Epika i dostaną tutaj cukiereczki i pytają ich trick or treat. Czy to nie jest cute? No zobaczcie, jak fajnie. Właśnie mega, mega, że akurat przyszliśmy do Epika. No zobaczcie, jak każdy ładnie wystrojony. Dostali cukiereczki, no i tu Barbie mamy. Ho, ho. No, to są dzieci. No cute, cute, cute. Patrz.
Give me some balls.
Patrzcie na te deko. No. Tutaj, tutaj. Widzicie na to? Tu mamy Harry Potter. Tu jest jedna ciekawa rodzinka. Zobaczcie, tu dają cukierki. No mega fajne, mega fajne. Zobaczcie, tu jaki super kostium. Wow. No mega. Powiem wam, mega wydarzenie. O, patrzcie, jakie tu maluchy w super kostiumach. No mega. O, tu. A tutaj mamy obchód. I właśnie chciałam wam pokazać, że w każdej restauracji dosłownie mają cukierasy, więc możecie sobie wejść. Dzieciaczki dostaną. Zobaczcie, jakie słodziaki. No tam są cukierki. Właśnie, w każdym sklepie. To jest mega. Mega, mega, mega inicjatywa. A tu jest ten Epic Burger, gdzie siedzieliśmy przed momentem. Target. Ja z moim laptopem zmierzam do Colectivo Coffee. Byłam w tym moim ulubionym Newport, nazywa się, ale powiem wam, że tyle ludzi wszędzie, chyba ze względu na ten trick or treating. Ale no, Evanston jest mega cute dzisiaj. Jesienny vibe, zobaczcie. No idziemy do Colectivo. Nie wiem, czy nawet znajdziemy miejscówkę, bo ludzie normalnie siedzą na zewnątrz. Spójrzcie na to. No ciekawe, czy cokolwiek znajdziemy.
Zobaczcie, nawet do kolektywu wchodzą dzieciaczki. O wow, no. Wills, patrzcie na to, no mega, mega, mega. Moi drodzy, jesteśmy w Starbucksie i zobaczcie, jak cool. Jeśli chcecie wodę, normalnie jest stacja i bierzecie wodę za darmo. Więc mega, mega, mega props. Moi drodzy, i zaczynamy montowanie najnowszego vloga. Mamy tutaj pumpkin loaf, mamy latte, mamy kolejne latte i zabieramy się za robotę. Proszę Państwa, dojeżdżamy do naszej platei. To jest grecka restauracja, już jesteśmy po kościółku i będziemy jeść greckie jedzonko, więc zaraz Wam pokażę. Moi drodzy, wchodzimy. Zobaczcie na ten cute vibe. Zobaczcie, jesteśmy, jesteśmy i zaraz będziemy jeść. Mają dzisiaj, mam nadzieję, w menu zupę rybną. Wiecie, zobaczcie, jak cute. Pięknie. I proszę Państwa, przyszliśmy, zobaczcie na to. To jest całe menu, ale Wam nie wytłumaczę, co jest czym, bo to jest bardziej po, nie wiem, no greckie specjały, ale mają właśnie szaszłyki i takie rzeczy, ryby, makarony, tradycyjne rzeczy, yy, baraninę. Przepyszne jest jedzonko, więc na pewno Wam pokażę, jak coś zamówimy. I tutaj są nawet specjalne dania na dzisiaj. Babeczka nam przyniosła coś z wołowinką, mahi mahi to nawet nie wiem, to chyba jakaś ryba, tak? Tu coś, jakieś owoce morza, tutaj yy, wieprzowina, youvarlakia, Angus beef, czyli wołowina, jakieś żeberka, no i specjalne koktajle. Kurczę, może weźmiemy jakiś non-alcoholic cocktails dzisiaj, no. Tak to wygląda. I proszę Państwa, spójrzcie na to, woda za darmo, taki chlebek za darmo i jeszcze dostajemy oliwę do tego. Czy jest grecka? Na pewno jest grecka. Zaraz zobaczymy, żebym Wam dała. Tak, Product of Greece, proszę bardzo. I to są takie nasze na początek i zaraz weźmiemy jakąś appetizer i mają zupę rybną. To się dowiedzieliśmy, więc będę Wam pokazywać. Moi drodzy, moi drodzy, przyszła zupa rybna. Zaraz Wam pokażę. Wow, jest ryż, jest rybka. Czy dużo, czy mało? No jest wystarczająco. Zaraz posmakujemy, zobaczymy i dam Wam znać.
Tutaj, moi drodzy, przyszło jedno danie, calamari z czymś, nie wiem nawet, co to jest. Co to jest w ogóle?
Risotto?
Risotto jakieś, ale to takie kaszowe chyba, jakaś quinoa. Nie, to jest quinoa. A tutaj jest feta cheese zapiekany w phyllo dough z miodzikiem i z figami, moi drodzy. Więc życzcie nam smacznego. Moi drodzy, a tu przyszła kawusia, mamy cappuccino. Ja będę miała herbatkę, nawet nie wiem, co tutaj są do wyboru, ale mamy rumianek, mięta. Wow, to nawet nie wiem, co to jest. Czarna. O, pomegranate, to chyba to wezmę, bo to jest z grapefruitem. Tu jakaś El Greco. Chai. Black tea, czarna i zielona. Ja biorę tą chyba z y, tym. Z, no, z czym? Z grapefruit, nie grapefruit, pomegranate grapefruit. Nie granat, to jest granat, to chyba tą wezmę. I tu mamy jeszcze latte, więc tak to i czekamy jeszcze na naleśniki, moi drodzy, więc tak to wygląda.
Tak.
I tu przyszedł naleśnik z czym? Kochana, moja koleżanka wam wytłumaczy.
Okej, z bananem, z truskawkami i z y, masłem orzechowym.
I jeszcze jakiś crunch był, orzechy jakieś, nie?
Tak, tak, z jakimiś orzechami jeszcze.
Dobrze, tak to wygląda, pyszota.
Moi drodzy, moi drodzy, żegnam się z wami już serdecznie. Powiem wam, wróciliśmy do domu, no i już zakończę tego vloga. Jedzenie w Platei. Jeśli ktoś mieszka, kurczę, w Chicago, bardzo polecam. Grecka restauracja, przepyszna. No ta zupa rybna ten out of ten, przepyszna. W ogóle też te calamari, ta feta pieczona z miodem, no pyszota. Jejku, ja sobie teraz właśnie herbatę robię, bo jest zimno mega jak w norze na podwórku. We wtorek ma sypać śnieg, to będzie first snow, yy, więc no ta pogoda się tak zmienia. No i powiem Wam, no co jeszcze? No nic więcej. Zapraszam Was do subskrypcji, lajków, komentarzy. Mega, mega się cieszę, że Was mam. Naprawdę jestem przeszczęśliwa, że mogę dla Was nagrywać. Zaraz zabieram się za montowanie tego vloga. Wrzucę go. Wiecie co? Myślę, że jutro jeszcze też nagram vloga, wrzucę go. We wtorek tak samo, no bo w środę to będzie raczej taki melancholijny dzień, więc wydaje mi się, że odpuszczę środę, bo to jest, wiecie, pierwszego listopada, czwartek drugi to też. No myślę, że w listopadzie będziemy nagrywać mniej tych vlogów, żebym miała energię na vlogmas, moi drodzy. Więc mam nadzieję, że wasz weekend minął wam super, fajnie, nowy tydzień się zaczyna. Damy radę. Mówię wam, damy radę. Ja od pierwszego listopada biorę się za siebie. Mój cel to jest jeść, wiecie, nie chcę sobie dużych celi stawiać, ale trochę się ogarnąć i jeść od godziny dziewiątej rano do godziny szóstej. Więc zrobię sobie takie dziewięć godzin postu przerywanego. Więc to jest mój pierwszy cel na pierwszy tydzień. Drugi tydzień będą kolejne, ale takimi małymi kroczkami do celu. Więc mam nadzieję, że
Każdy z nas ma jakieś cele, postanowienia, ale małymi kroczkami da się osiągnąć wszystko, moi drodzy. Więc bardzo Wam serdecznie dziękuję, że jesteście. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, wpadajcie na mojego Instagrama. Dziękuję Wam za wszystko. Trzymajcie się, buziaczki. No i do jutra. Bye, bye!